Dlaczego niektórzy ludzie potrafią przejść przez piekło i wyjść z niego silniejsi, a inni załamują się przy pierwszej porażce? Dlaczego jedna osoba może przeżyć traumę i stać się inspiracją dla innych, podczas gdy druga przez lata tkwi w tej samej bolesnej historii? I dlaczego ty ciągle wracasz do tych samych myśli o swojej przeszłości, jakby była wyrokiem, którego nie można zmienić? Dzisiaj dowiesz się czegoś, co może wywrócić twoje życie do góry nogami. Zostań do końca, bo to, co usłyszysz, może być kluczem do twojej wolności. Myślisz, że twoja przeszłość cię definiuje. To naturalne. Wszyscy tak myślimy. Patrzysz na swoje życie jak na książkę, w której pierwsze rozdziały już zostały napisane i nie można ich zmienić. Tamte błędy, tamte rany, tamte porażki to ty, to twoja tożsamość. Ale co jeśli powiem ci, że to kłamstwo? Co jeśli twoja przeszłość to tylko surowy materiał, a ty jesteś architektem, który może z niego zbudować cokolwiek? Michel Foucault, jeden z najbardziej wpływowych myślicieli dwudziestego wieku, spędził życie na badaniu tego, jak tworzymy sami siebie. I jego odkrycie było szokujące. Uważał, że nie jesteśmy więźniami swojej historii. Jesteśmy więźniami opowieści, które o tej historii sobie opowiadamy. Różnica jest ogromna. Wyobraź sobie dwoje ludzi. Oboje mieli trudne dzieciństwo. Oboje doświadczyli odrzucenia, bólu, rozczarowania. Ale jeden z nich opowiada swoją historię tak. Byłem odrzucony, więc jestem niechciany. Nikt mnie nie pokocha, bo jestem uszkodzony. Drugi mówi, przeszedłem przez trudności, więc wiem, czym jest ból. Mogę pomagać innym, bo rozumiem ich cierpienie. Te same fakty. Dwie kompletnie różne opowieści, dwa różne życia. Twój umysł jest jak narrator, który nigdy nie milczy. Każdego dnia opowiada ci, kim jesteś, co znaczą twoje doświadczenia, jakie masz możliwości. I ty słuchasz tej opowieści tak uważnie, jakby była prawdą objawioną. Ale narrator może się mylić, może kłamać, może być niesprawiedliwy. Pomyśl o ostatnim tygodniu. Ile razy przypomniałeś sobie jakąś wstydliwą sytuację z przeszłości? Ile razy odtwarzałeś w głowie tamten argument, tamtą porażkę, tamten moment, gdy ktoś cię skrzywdził? Twój umysł wraca do tych wspomnień nie dlatego, że są ważne. Wraca, bo pasują do opowieści, którą o sobie opowiadasz. Jeśli twoja opowieść brzmi „zawsze wszystko psuje”, twój umysł będzie szukał dowodów na to w przeszłości. Jeśli twoja opowieść brzmi „nikt mnie nie rozumie”, będziesz pamiętał każdy moment odrzucenia i zapominał o każdym geście miłości.
To nie twoja przeszłość kieruje twoją teraźniejszością, to twoja interpretacja przeszłości. Ale tutaj zaczyna się problem. Nie chodzi o to, że masz po prostu zmienić nastawienie i wszystko będzie dobrze. To nie jest pozytywne myślenie. To jest coś głębszego i bardziej rewolucyjnego. Foucault zauważył, że żyjemy w kulturze, która każe nam szukać prawdziwego ja w przeszłości. Mówi nam, zbadaj swoje dzieciństwo, znajdź źródło swoich problemów, zrozum swoją historię, a zrozumiesz siebie. To brzmi mądrze, ale może być pułapką, bo im więcej czasu spędzasz na analizie przeszłości, tym bardziej się z nią utożsamiasz. Im więcej mówisz o swoich traumach, tym mocniej stajesz się osobą z traumą. Im częściej opowiadasz o swoich błędach, tym bardziej stajesz się osobą, która zawsze popełnia błędy. Twoja opowieść zaczyna cię więzić. Ale jest też druga strona tego odkrycia. Jeśli twoje opowieści cię ograniczają, to znaczy, że mogą cię też uwolnić. Nie chodzi o to, że masz zaprzeczyć swojej przeszłości lub udawać, że nic się nie stało. Chodzi o to, że masz moc przepisania swojej historii. Nie faktów, nie tego, co się wydarzyło, ale tego, co to wszystko oznacza. Ten sam rozwód może być końcem twojego szczęścia albo początkiem twojej niezależności. Ta sama choroba może być przekleństwem albo lekcją o tym, co naprawdę ważne. Ta sama zdrada może być dowodem na to, że nie można nikomu ufać, albo informacją o tym, że zasługujesz na kogoś lepszego. Twoja przeszłość to biblioteka pełna książek, ale ty decydujesz, które książki czytasz, które historie pamiętasz, które znaczenia nadajesz swoim doświadczeniom. I tutaj pojawia się najważniejsze pytanie: jaką opowieść o sobie opowiadasz w tej chwili? Czy to opowieść ofiary, czy bohatera? Czy to opowieść o porażkach, czy o lekcjach? Czy to opowieść o tym, czego nie możesz zrobić, czy o tym, co jeszcze możliwe? Carl Jung, wielki psycholog, uważał, że najważniejszą rzeczą w życiu człowieka jest znalezienie własnego mitu. Nie wymyślonej historii, ale głębokiej narracji, która nadaje sens twojemu istnieniu. Takiej, która czyni cię bohaterem twojej własnej podróży, a nie więźniem cudzych oczekiwań. Ale żeby znaleźć swój mit, musisz najpierw rozpoznać stary. Musisz zobaczyć, jakie historie o sobie sobie opowiadasz, które z nich cię ograniczają, a które dają ci siłę. To nie jest łatwe. Twoje stare opowieści to nie tylko słowa w twojej głowie, to emocje, które nosisz w ciele. To sposób, w jaki oddychasz, gdy myślisz o przeszłości. To napięcie w ramionach, gdy ktoś wspomina o twoich błędach. To smutek, który czujesz, gdy patrzysz na swoje zdjęcia sprzed lat. Zmiana opowieści to zmiana całego siebie, ale jest możliwa. Pomyśl o kimś, kogo podziwiasz. O kimś, kto przeszedł przez trudności i wyszedł z nich silniejszy. Co sprawia, że ich historia jest inspirująca? Nie to, co im się przydarzyło, to, co z tym zrobili, to, jak to opowiedzieli, to, jakie znaczenie temu nadali. Oni też mieli wybór. Mogli opowiedzieć swoją historię jako tragedię, mogli zostać ofiarami, ale wybrali inną narrację, wybrali być bohaterami. Viktor Frankl, który przeżył obozy koncentracyjne, uważał, że nawet w najgorszych warunkach człowiek ma ostatnią wolność. Wolność wyboru tego, jak reaguje na to, co go spotyka. Nie możesz zmienić tego, co ci się przydarzyło, ale możesz zmienić to, co to dla ciebie znaczy. To nie jest teoria, to jest praktyka. Codziennie, w każdej chwili opowiadasz sobie, kim jesteś. Robisz to, gdy patrzysz w lustro. Robisz to, gdy myślisz o swoich planach. Robisz to, gdy rozmawiasz z innymi o swoim życiu. I w każdej z tych chwil możesz wybrać inną opowieść. Ale żeby to zrobić, musisz najpierw usłyszeć tę starą. Musisz złapać swojego wewnętrznego narratora na gorącym uczynku. Musisz zobaczyć, jak przekręca fakty, jak wybiera tylko te wspomnienia, które pasują do jego wersji. Następnym razem, gdy poczujesz, że myślisz o swojej przeszłości w sposób, który cię ogranicza, zatrzymaj się. Zapytaj siebie, czy to jedyna możliwa interpretacja tego, co się stało? Czy są inne sposoby na opowiedzenie tej historii? Jeśli zostałeś odrzucony, czy to znaczy, że jesteś niechciany, czy że nie pasowałeś do tej konkretnej osoby? Jeśli poniosłeś porażkę, czy to znaczy, że jesteś nieudacznikiem, czy że próbowałeś czegoś trudnego? Jeśli ktoś cię skrzywdził, czy to znaczy, że świat jest niebezpieczny, czy że natrafiłeś na niewłaściwą osobę? Twoja przeszłość to zbiór faktów, ale znaczenie tych faktów tworzysz ty.
I tutaj leży twoja prawdziwa moc. Nie w zmienianiu tego, co się stało, w zmienianiu tego, co to wszystko oznacza dla twojej przyszłości. Foucault pokazał nam, że tożsamość to nie coś, co masz. To coś, co tworzysz. Każdego dnia, każdą decyzją, każdą opowieścią, którą sobie opowiadasz. Może czas opowiedzieć sobie nową historię, taką, w której twoja przeszłość nie jest wyrokiem, ale doświadczeniem, w której twoje błędy to nie dowody na twoją wadliwość, ale lekcje, które cię wzmocniły, w której twój ból to nie znak, że życie jest niesprawiedliwe, ale dowód, że jesteś człowiekiem, który potrafi czuć i przetrwać. Twoja przeszłość nie zniknęła, ale może przestać być twoim więzieniem i stać się twoją siłą. Wszystko zależy od opowieści, którą wybierzesz. Jeśli coś w tobie się poruszyło podczas tego materiału, jeśli poczułeś, że to o tobie, napisz w komentarzu jednym zdaniem, jaką nową opowieść o sobie chcesz zacząć opowiadać. Nie musisz być szczegółowy. Wystarczy jedno zdanie. To będzie twój pierwszy krok ku przepisaniu swojej historii. A jeśli czujesz, że ten materiał może pomóc komuś, kto też jest uwięziony w starych opowieściach o sobie, podziel się nim. Czasem jedna nowa perspektywa może zmienić całe życie. Pamiętaj, nie jesteś swoją przeszłością. Jesteś autorem swojej przyszłości. I każda dobra historia zaczyna się od decyzji, że warto ją opowiedzieć inaczej.